Dwie osy, dwa użądlenia. Czas dowiedzieć się, które będzie gorsze. Spójrzcie, jak porusza się to żądło. O Boże, te żuwaczki wyglądają jak nożyce. Witamy w Japonii. Co tam, kochani, znów jesteśmy w krainie szerszenia azjatyckiego, którego użądlenie jest legendarne. Jeśli jednak zapytasz Japończyków, czego się naprawdę boją, często odpowiedzą, że to osy japońskie są powodem do obaw. Są szybkie, bezlitosne i potrafią zadać potężny cios. Złapmy jedną i dodajmy do indeksu użądleń. Ruszajmy! Wiele parków tutaj w Japonii ma takie kapliczki, jak ta za moimi plecami. To nic niezwykłego, ale jesteśmy w tym parku, bo ma świetne ścieżki. Dzięki temu będziemy mogli poruszać się szybko, ale w parkach również pielęgnuje się zieleń, więc będzie tam mnóstwo kwitnących roślin. I właśnie tego szukamy, bo właśnie tego chcą osy. Na pewno je tam złapiemy. Rozpocznijmy poszukiwania. Wow, spójrzcie na te schody, widzicie to? Patrzcie. O, widzę jedną. Widzę ją. Znajduje się tam, w tych krokwiach. Widzę ją. Mam ją! Mam ją! Świetnie! Mamy ją, chłopaki! Nie będzie oficjalnie złapana, dopóki nie będzie w słoiku. Przyjrzyjmy się jej bliżej. No dalej. A, nie trafiłem. Mam ją. Tak! Okej. To zdecydowanie jedna z os, na które polowałem i jedna z tych, których miejscowi starają się unikać. Ta klecanka ma naprawdę potężne żądło i czuję, że ona naprawdę doprowadzi mnie do świata bólu. No dobra, mamy jeszcze trochę dziennego światła. Szukajmy dalej, kto wie, co jeszcze lata po tym lesie. Kochani, to idealna pora, żeby zacząć rozglądać się za tymi osami. Słońce znajduje się pod kątem, jest nieco chłodniej niż wcześniej, więc powinniśmy być świadkami jakiegoś lotu. Chłopaki, widzicie to? Mam kolejną! To osa kopułkowata! O mój Boże! Miałem nadzieję, że znajdziemy jedną z nich. To jedna z najfajniejszych os na świecie. To do dzieła. Okej. Próbuję przegryźć się przez siatkę. O kurczę, to jest takie fajne. Osa w środku. No i mamy to. Okej. Spójrzcie na tę osę kopułkowatą. W języku angielskim nazywana jest garncarką, bo w rzeczywistości jest rzemieślnikiem. Używa błota do budowy w koronach drzew glinianych doniczek, w których buduje gniazda. Dlatego nazywa się ją garncarką. Podobnie jak gliniarze, które możemy znaleźć w Ameryce Północnej, chuda, smukła osa. Jednak ta jest o wiele groźniejsza i krążą pogłoski, że jej użądlenie jest o wiele, wiele bardziej bolesne. I zamierzam to sprawdzić, samemu przyjmując atak.
No i tak to wygląda, kochani. W Japonii żyją dwie różne, ale bardzo groźne osy. Bardzo proszę. Obu tych gatunków boją się miejscowi, choć oba są całkiem inne. Która ma bardziej bolesne użądlenie? Rozstawmy stół do żądlenia i sprawdźmy. Do dzieła. Okej, kochani, czas na grę. Mamy dwa gatunki os, dwa stosunkowo nieznane jady. Po prawej mamy klecankę. To jest ta, która niestety użądliła naszego producenta, Richarda. Richard, cieszę się, że czujesz się lepiej.
Dzięki.
Został użądlony w twarz. Tak, są tu szerszenie azjatyckie, ale to właśnie z tymi najczęściej mają kontakt miejscowi i nie jest to kontakt przyjemny.
Yeah.
Ale tutaj po lewej mamy bardzo rzadkiego i nieoczekiwanego kandydata. Osa kopułkowata jest znacznie trudniejsza do schwytania, a o jej jadzie wiadomo bardzo niewiele. Dzisiaj odbędzie się ostateczna walka pomiędzy tymi dwoma gatunkami os, tutaj u podnóża gór w Japonii. Podobnie jak w przypadku każdego rankingu B S I, będę oceniał użądlenie tych dwóch os na podstawie trzech czynników: grozy, bólu i następstw. Na końcu filmu pokażemy, która z tych dwóch os uzyskała wyższą pozycję w rankingu B S I. Choć oba te owady należą do różnych gatunków os, żywią się tym samym pożywieniem. Obie jako dorosłe owady jedzą i gromadzą nektar. Są jednak drapieżnikami. Szukają pożywienia dla swoich larw. Są to gąsienice, chrząszcze, miękkie owady i tak naprawdę wszystko, co mogą zaatakować i ukąsić śmiercionośnym użądleniem. Ach, pytanie tylko, które będzie gorsze. Czas się przekonać. Zacznijmy od klecanki. Widziałem w życiu wiele os. Dla mnie ten gatunek jest na równi z osą egzekutorką i wygląda naprawdę groźnie. Ma czerwonawe oczy, błyszczące, wyraziste paski wzdłuż odwłoka i na odnóżach. A jeśli przyjrzeć się odwłokowi, środkowej części tej osy, widać dwa paski biegnące wzdłuż, niemal jak znak równości. Dla mnie osa plus użądlenie równa się ból. O rany. I myślę, że nadszedł czas na pierwszą dawkę jadu w tym filmie. Zabrałem ze sobą EpiPen na wypadek, gdyby wystąpiła jakaś reakcja alergiczna. Nie sądzę, żebym jej potrzebował. Klecanki żądliły mnie wiele razy, ale to dobry moment w filmie, żeby wam przypomnieć. Proszę, nie próbujcie odtwarzać tego, co zaraz zobaczycie. Nie chcę, żebyście musieli przez to przechodzić. Doceniaj to zza ekranu. Okej. Czas wyjąć japońską klecankę ze słoika i umieścić ją w strefie użądlenia. O, silna jest.
Uff. Okej, kochani, idę na całość. Spójrzcie na to żądło. O rany. Niektórzy się pewnie zastanawiają, czy już się do tego przyzwyczaiłem. Jak możesz się tak denerwować, skoro robiłeś to tyle razy? Nerwy są zawsze, kochani. Raczej rzadko robi się sobie coś takiego. Oh. Okej, ruszamy. Nazywam się Mark Vince i zaraz wejdę w strefę użądlenia z pierwszą z dwóch os z Japonii. Na trzy. Jeden, dwa, trzy. O, tak, tak! Od razu mnie użądliła i pali! Wow! Widzicie jad na mej skórze? O, tak! Uuu! Tak! O, tak, to było naprawdę okropne. Widzicie to tutaj? O, ten jad jest poważny. Tak. Wow! Wow, dużo gorzej niż amerykańska. Dużo gorzej niż amerykańska klecanka. Mm. <laughs> O, o, o tak. O, to mnie, to mnie rozpaliło porządnie. Wow! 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 Okej. Okay. Okej, odłożę ją. Tutaj do słoika. Dzięki za grę. O! A! Wow. Wow, to było mocne. To promieniujący ból. Aż do czubków moich palców. Czuję, jakby fale rozchodziły się wzdłuż mojego ramienia. O. Okej. W porządku. Dajmy temu minutę. Zobaczymy, jak źle będzie. O, o, widzicie, robi się czerwone. Jest bardzo tkliwe. Ahaha. Ahaha. Bardzo tkliwe w dotyku. Tak. Czuję obrzęk wokół miejsca użądlenia i już zaczyna się zaczerwienienie. To porządnie spuchnie. Czuję już to na palcach. Moje palce już zaczynają puchnąć. Okej. Więc jedno użądlenie za nami. Jeszcze tylko jedno. Czas na osę kopułkowatą. Inną nazwą tej osy, poza kopułkowatą, to osa gąsienicowa. Ich celem są gąsienice, które zabijają. Karmią nimi swoje młode w glinianych doniczkach, które budują w lesie. Ale moim zdaniem nazwa osa garncarka brzmi najfajniej. Przyjrzyjmy się, jak groźnie wygląda ta osa. Jeśli chodzi o ostrzegawcze kolory, to ta wygląda jak zabójca ninja. Spójrzcie na nią.
To czarny egzoszkielet z jaskrawo-żółtymi paskami i wzorem z przodu. Spójrzcie na tę głowę. To wygląda jak barwy wojenne. Już sam wygląd. Myślę, że przyznam najwyższą ocenę grozy tej osie, bo bardzo przypomina mi osy wojowniczki z Kostaryki, z odwłokiem w kształcie pocisku, a także sposobem ułożenia skrzydeł, które wyglądają niemal jak skrzydła myśliwca. Można więc śmiało powiedzieć, że jeśli chodzi o grozę, to osy kopułkowate wygrywają tę walkę. Ale nadszedł czas na drugie z dwóch użądleń i będzie to japońska osa kopułkowata. O mój Boże, spójrzcie na te żuwaczki. Są jak nożyczki, jak małe nożyczki na głowie. Kochani, myślę, że ona może również ugryźć. To zawsze nerwowy moment, gdy decydujesz się na użądlenie owada, o którym jest tak mało informacji. To może być stosunkowo łagodne użądlenie. Może dorównać potędze japońskiej klecanki, albo będzie to najgorsze użądlenie w moim życiu. Jest tylko jeden sposób, aby się przekonać. Na trzy. Jeden, dwa, trzy. Ach, ach. Jest, jest malutkie. Ach, to jakby małe ukłucia. Widzicie to żądło? Ach, ach, ach. Weszło pod skórę? Ach. Mm, mm. Użądliła mnie kilka razy. Mam nadzieję, że użądli porządnie. Ach. O, o. To jak łowienie ryb. A, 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 o tak. Okej. To poczułem, poczułem. A, przypomina mi mrówkę pandę. Jak mrówka panda. A, takie małe ukłucia. Użądlisz porządnie czy nie? Dawaj. No dalej, zrób to. Zrób to. Wow, wow. Tak, to było to. Eee, pali. O. Okej. Okay. To tyle. Wystarczy. Okej, kochani. No i mamy to. Okej. No. Ach. Myślę, że to było około czterdziestu użądleń. Mikroużądleń. Ale można zobaczyć skutki tych wszystkich drobnych użądleń. Będę miał dość agresywną reakcję wtórną. Spójrzcie, widzicie to wszystko tutaj?
A właściwie dobra, zajmijmy się najpierw tym kandydatem. Jeśli chodzi o ból ukłucia, samo użądlenie, nie ma co do tego wątpliwości. W tej klasyfikacji wygrywa klecanka. Później japońska osa kopułkowata urządliła mnie około czterdziestoma mikroużądleniami. Już można zobaczyć, że reakcja na jad spowoduje poważny wtórny stan zapalny. To bardzo interesujący wynik, ponieważ wszystko będzie zależeć od następstw. Jak potoczą się następne dwadzieścia cztery godziny. To zadecyduje, która z nich uzyska wyższą pozycję w naszym indeksie użądleń. Ale nie musicie czekać ani chwili. Czas wyłonić króla japońskiego pojedynku żądeł. Lecimy. Groza! Klecanka przypomniała mi osę egzekutorkę, a po zobaczeniu zdjęcia oka Richarda poczułem się nieswojo i daję jej siedem i jedną dziesiątą na dziesięć. Osa kopułkowata miała wygląd ninja i zbroję bojową, co nasunęło mi myśl, że ma potężne żądło. Jak powiedziałem w filmie, zdecydowanie mnie to zdenerwowało. Dlatego w tej kategorii siedem przecinek trzy na dziesięć. Jeśli chodzi o ból, klecanka okazała się bezkonkurencyjna, zadając natychmiastową dawkę bólu o wartości siedem przecinek osiem na dziesięć. Natomiast osa kopułkowata nie chciała mnie urządlić pełną dawką, co spowodowało swędzącą plamę złożoną z czterdziestu mikrourządleń cztery przecinek siedem na dziesięć. W końcu następstwa. Skutki obu urządleń z każdym kolejnym dniem były gorsze. Cierpienie było mniej więcej to samo, muszę jednak powiedzieć, że klecanka wygrywa, jeśli chodzi o obrzęk i stan zapalny siedem przecinek cztery na dziesięć. Podczas gdy rana od osy kopułkowatej drażniła mnie tylko przez około jeden dzień pięć przecinek siedem. Łącząc wszystkie wyniki, japońska klecanka otrzymuje bardzo godne siedem przecinek cztery na dziesięć, podczas gdy osa kopułkowata traci niewiele do sześciu, uzyskując wynik pięć przecinek dziewięć. A więc po pojedynku japońskich os klecanka jest wyraźnym zwycięzcą i to jej powinieneś się obawiać, jeśli kiedykolwiek zacznie krążyć koło ciebie jedno z tych żądlących stworzeń.